The new king, Arveleg, son of Argeleb, with the help of Cardolan and the elves, has checked Angmar's advance. For many years they have held the frontier along the Weather Hills. Using the power of the Palantir of Amon Sûl, Arveleg has foiled every attack and stratagem. The Witch King must now undertake a daring and dangerous strategy, a direct assault on the fortress of Amon Sûl. Diversionary attacks draw off the forces of Cardolan and the elves, while the main army strikes the fortress. Although not the largest bastion in Middle-earth, Amon Sûl is host to a mighty power, the Master Palantir of the North.
While this fortress stands, the lands to the west are safe from my vengeance.
It will stand no longer, Dreadlord.
We must strike without mercy. The pretenders guard the walls of Amon Sûl with more than sinew and steel. It seems they know how to use their trinket. But they channel its might through accursed mallorn trees.
Splinter the trees, and its power will wane.
No, siemanko, w kolejnym odcinku zagrajmy w... Zgubiłem się. W <clears throat> Władca Pierścieni Król Nazguli. Cholera. Nie mam fortecy. Kuźwa. <clears throat> To jest trudna misja. Bardzo trudna.
Build it strong. I await the Witch King's command.
Są te przeklęte drzewa, które wszystko mi rozpierdzielają.
Toil for the Iron Crown. Get ready to build.
Na tym polega trudność, że ja pierdzielę.
Here's more work for you lazy worm.
Co by tutaj teraz? Co by tu zrobić? Ja bym myślę, że sobie rozwalił bohaterami to walone drzewko tutaj.
Vengeance is mine.
Tak sobie podjedźcie tu.
We're done with that one.
Obey.
A ja wszystko widzę, to jest plusik. Co wy tu robicie? Mam niewiele czasu, więc nie wiem, ile uda mi się nagrać tej misji.
We finished that one. We built it. New Hall of the King's Men.
Dobra.
You'll build for the Iron Crown.
Nie stosowałem się poprzednim razem w ogóle do ulepszeń, więc teraz będę musiał to poprawić.
Get ready to build. Build it strong.
I będziemy oczywiście ulepszać
Angmar must grow stronger. Build it for the Witch King.
nasze, co to jest? Rozpierdzielić to. A zrobię im takiego surprise'a, proszę bardzo. Oż, proszę, coś się stało. Oj, ja pierwsze.
The Hall of the King's Men is
All shall kneel.
Mam nadzieję, że to wyjdzie.
greater than ever.
Dobra. Tu są łucznicy, tu są ci czarnomerończycy, to od razu się to zrobi.
I have stone and iron to use for Angmar.
Moje kochane legowiska trolli, proszę.
That place is no good for building.
Gdzie ja to mogę zbudować?
We can't build a structure there.
Tu. Ulepszenia. Mam mało kaski.
Angmar must grow stronger.
To mnie bardzo...
I have stone and iron to use for Angmar.
Jest mi bardzo przykro z tego powodu.
Vengeance is mine.
Cholera, jakby się tu przedrzeć? Tutaj jakoś. Oj, się przedrzyć.
Victory will be mine.
Tylko ty zejdź z konia, dobra?
Our camp is under attack.
We are the king's men.
We move.
Co, kto strzela?
The blood has started to spill.
My hour has come.
Tu.
Obey. Lie strong.
Skacz.
The darkness waits.
O, pięknie.
The Dark Iron Forge has been expanding.
There are trolls and dwarves in our new
Dobra, ty już nie żyjesz. Rozwalać to drzewo.
The enemy is attacking our forces.
They die before they can leave.
Cleanse.
They shall
Wow, co to było? Rozwalaj to drzewo. O, pięknie. Sobie poczekam, albo może to. Dobra. Niech będzie to, atakuj. To akurat jest łatwe.
before my.
I await the Witch King's command.
Mało, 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 wszystkiego mało jest.
Iron, stone and iron to use for Angmar.
Forces are under attack.
Tutaj. Rozwal to.
They die before they can bleed.
Dobra, może... Dobra.
Cannot bear my might.
A, dobra, teraz nie będą mogli naprawiać budynków. To jest pocieszające.
Will prevail.
Dobra. Wróćcie. Muszę zbierać teraz pieniądze na fortecę, bo to jest bardzo ważne.
We finished that one.
A, może sobie to podniesiemy.
The blood has started to spill. I am first of the king's men.
The building belongs to Angmar
Wróćcie tutaj.
Do not hesitate.
Ale nie musicie iść przy samych murach. Bardzo bym tego prosił.
The Iron Crown calls.
Dobra. Albo nie.
The darkness waits.
Nie idźcie przy samych murach. Mam nadzieję, że nie zginiesz jak pała.
The enemy is attacking our forces.
Chyba to nic nie dało takiego wielkiego. Potrzebuję fortecę.
You'll build for the
Wow. Straciłem.
Iron Crown.
Cholera. 5000. Ja to sobie poczekam trochę. Dobra. A na przykład... Panie.
I serve Iron
Ja was będę trochę tutaj sabotował.
I am first of the king's men.
Że dotarłeś?
We march.
Dotarłeś, dobra. Ja wam tu trochę będę sabotował wszystko. Na przykład zaatakujemy sobie od...
They speak to their Dunedain allies through one of the Mallorn trees.
Rozdupczyć mi ich. Skacz. Jump. Jump, my friend.
The darkness shall
Użyj kunia i atakuj.
For land of iron!
Kurde.
Pull back!
Fuck.
All shall kneel before me.
Fighting has begun!
Jakie oni mi obrażenia zadadzą tym bohaterom? Jezus Maria.
They focus the very rays of the sun itself against us through one of their Mallorn trees.
O Jezus Maria, co on to?
They are the scythe. They shall suffer.
Dobra.
Follow.
Teraz ogar.
The Iron Crown calls!
No nie wierzę.
I await the Witch King's command.
Keep ranks.
Men of Angmar!
Crush them!
Kurde.
The blood is starting to spill! The enemy's in our camp!
Rozwalić ich. Tak jest.
They create elven forests in this place with one of their Mallorn trees.
They are weak for the scythe.
Rozwalać, rozwalać. Dobra, wy się już tutaj ogarnijcie.
Waiting for orders.
The enemy is here!
Blood and iron!
Dobra.
Keep in line.
Dobra, mogę budować twierdzę.
You'll build for the Iron Crown.
I ją zbuduję tutaj.
Build it strong.
Świetnie.
We serve the Iron Crown.
Zapiszę sobie. Zapisz. Okej. To się to buduje, świetnie. Wy się leczcie.
Angmar must grow stronger.
I mogę, dobra, ulepszymy, bo te wilki na nic mi się nie zdadzą.
I have stone and iron to use for Angmar.
Tu będę musiał ulepszać. A, wam pierdolne. Żebyście się nie nudzili. Szkoda, że nikt z tego nie ginie, to by było fajne. Ale nie ma tak dobrze. Teraz na tych. Na upiory będę zbierał. Potem będę miał tego wilka. To jest bardzo ciekawe.
Co to jest w ogóle?
The den is deeper.
Ja nie wiem, co to jest. Dobra.
Fear the Iron Crown.
A, ulepszenia. No tak.
The Witch King's new fortress is complete.
Okej. To jest forteca już jest. Świetnie. Teraz, o Jezu, on 2000, ja pieprzę. <clears throat>
You'll build for the Iron Crown. Build it for the Witch King.
Mogę wam tutaj pierdyknąć ich? A już.
The Dark Iron weapons are ready.
O, to są ci strażnicy przeklęci. A jakbym na przykład tu pierdyknął gdzieś ich? Nie mogę. To by było takie dziwne trochę. No cóż. Ale to za odpowiedzialność budynków nie jest rozwalone, więc to.
The enemy is attacking our forces.
Fuck.
We're done with that one.
Ale trochę rozwaliłem w sumie. Cieszę się bardzo. A wy sobie tu stoicie jak pały. Momencik, sprawdzę, kto do mnie napisał. Dobra, jestem. Nic nieważnego.
Get ready to build.
Ja może tu zrobię takie coś. Chyba nie będą się tego spodziewać.
That place is no good for building.
Też tak sądzę. Dobra. Ty mi jesteś najbardziej potrzebny teraz, synu. To już zbudowaliśmy, teraz poczekam na... O właśnie. Żeby byli łucznicy.
You'll build for the Iron Crown.
Jakieś może ulepszenie dla twierdzy by się przydały. Co to jest? Lodowa amunicja. Wymaga lodowych chmur, pozwala na budowę sanktuarium czarnoksiężnika. Co to daje? Ciekawe. Zmniejsza koszt bohaterów o 10%. Zmniejsza czas budowy bohaterów o 10%. Zmniejsza koszt budowy. Ooo, bierzemy to. Będą się pały szybciej werbować. <clears throat>
We built a new hall of the King's Men for
Iron stone and iron.
Pięknie. To co będziemy musieli się też zająć tym, żeby to ulepszyć.
Angmar. Get ready to build.
W razie czego zbuduję tutaj wieżę.
Build it strong.
Żeby wzmocnić ten teren. Przydałby się to rozwalić te pały.
The Hall of the King's Men is greater than ever.
Pięknie.
Torches are ready.
O. Co dalej? Co to jest? Fosa z kolcami. A to co? Dom Le Mans zmniejsza pancerz obrażenia zadawane przez wrogie jednostki wokół fortecy. Dobra. No, się skuszę na to. <clears throat> O fuck, zaraz będzie ten jakiś atak słoneczny czy co. No, żebyście się nie nudzili, to ja wam takie coś, żebyście sobie polatali, wycieszyli się. Jak tam lubicie. Zaraz to pierdyknie.
I, Roga, all shall kneel before
Może wycofam bohaterów, żeby nie tracić kaski, a wy się tutaj bawcie z nimi.
Keep in line.
Co się stanie? Co będzie? Gdzie? Co? Jak? Aha, nic nie ma.
Waiting for order.
Jak nie są w zasięgu, to... A, to spoko. <clears throat>
The House of Lamentation is complete.
Pięknie.
Our new building is ready.
I może... Aha, czy jak nie są w zasięgu, no to...
Dark King mighty. The darkness shall triumph.
Spoko, zbuduję sobie katapultę jedną. Będziemy powoli niszczyć mury. <clears throat> A ja wam tu będę robił takie coś. Żebyście zamarzli, żebyście się tam... To będzie trzeba ulepszyć.
I await the Witch King's command.
Dobra. Tu trzeba wybudować to. Tutaj.
Here's more work for you lazy worms.
Przyda się, więcej będzie. Żeby to jakoś to podprowadzić. O właśnie, tutaj gdzieś, w okolice. Będziesz sobie ostrzeliwał.
The Hall of the King's Men is greater than ever.
Dobra. O, tego pałasa musimy małego zwerbować sobie. <clears throat> Tu w razie czego.
We finished that one.
Rozbudowa wieża bojowa.
Battle is joined.
O fuck, dobra.
We march to victory.
Ale zrąbali.
I have stone and iron to use for Angmar.
All shall kneel before
Musiały pały przysłać swoich.
vengeance is mine.
Dobra, rozdupczyć ich.
I serve shadow.
Dobra, już połowa zginęła.
You'll build for the Iron Tower.
Już w samym początku. Skocz na nich. Kurde, muszę na nowo, akurat w złym momencie. A, masakrę im zrobili.
Where man come?
Kurde.
The end has come for the West.
Straciłem 600 na to. Musieli mi rozpierdzielić pały, no. Werbuję sobie tych mrocznych dziadów.
The Dark Iron Forge has been expanded.
No.
Keep of peace.
Chodźże tutaj.
Okej. To się już buduje, to zrobimy potem to. Ulepszenia jak najbardziej.
I have stone and iron to use for Angmar.
To są te pały jakieś tu. Oni coś stoją nadal? No chyba nieważne.
Waiting for orders.
Was będę na tył brał.
We bring silent death.
Żeby była jakaś armia zrobiona. Ale się nudzicie. Nudzicie się jak nie wiem, tu wam pstryknę, o pstryk, no. Żebyście nie poczuli się samotni. Dobra, w końcu mogę tym podjechać? Bez żadnych strat, bo się wnerwię. Chcę w końcu rozwalać to. Macie niecałe 3 minuty. Dobra.
The Dark Iron armor is ready.
Czy będziecie mogli... O, pięknie. Rozwalać.
The enemy is attacking our forces.
Tutaj to rozwalać. O, szlak jak zwykle. A jeszcze jedną zbuduję. Lodowe mury, nie, to chyba... No nie, na razie to nie jest potrzebne. A to co to... Nie, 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 nie. To jest... Dodaje obrażenia od zimna u wszystkich dołączonych wierzchni miotaczy głazów. Co to się nazywa? Miotacz głazów? A jo. To dawaj to. Przyda się. Rozwalam to spokojnie. Jeszcze jednych Numenorejczyków zrobimy. No. Mówię, nie macie się tam bzykać, tylko macie to atakować. Dobra, kolejna jedzie. Pięknie. Tu was w cholerę jest w ogóle. No. Elegancko. A jakbyście
The ice munitions are cold enough now.
tu podjechali, to dacie radę to rozwalić?
Unadei.
Nie, za cholerę.
We serve the Iron Crown.
Ale rozwalajcie to sobie. No. Strzelać. Bum. Jak będzie pół minuty, to będę tym spierdzielał. A ci jak zwykle.
To trzeba rozdupić w końcu, ale już w sumie nawet to odpowiada chyba za... Za co to odpowiada? Chyba za ten atak słoneczny, to jest najgorsze. Chyba, nie wiem, nie jestem pewien. Dobra, jeszcze raz i uciekamy. Dobra, odwrót. Uciekajcie mi z tym. Nie powinno nas trafić. Bo to chyba tu jest gdzieś ten obszar. Jo.
They've killed our builder!
Pięknie. Co to atakuje? O cholera, co atakuje? No dobra, muszę się zadowolić tylko niewielkim... O, kolejny oddział się zrobił. Dobra, ale ja na tym będę kończył odcinek.
We are ready to strike.
Więc dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się taki mały wstęp podobał, więc komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć.